tego nie powinienem, a przynajmniej powinienem się z tego spowiadać, jeśli mi się to zdarza. Żeby nie wpaść w taki schemat, który się ludziom zdarza, to szczególnie właśnie tym, co się raz w roku spowiadają, ale nie tylko, to im się zdarza, że oni, to nie jest żadna zdrada, to jest taki przykład, jak wyglądają takie spowiedzi takich ludzi, że on przychodzi do spowiedzi po roku niechodzenia do spowiedzi i przychodzi przed Wielkanocą na przykład, w Wielkim Poście i mówi, że do kościoła nie chodził, brzydko powiedział, skłamał tam, pokłócił się i więcej grzechów nie pamięta. O, taka spowiedź. Taka spowiedź, ona od razu mówi księdzu, który jest w konfesjonale, tylko on wtedy nie ma czasu, bo tam kolejka stoi, że ten człowiek jest po prostu nieprzygotowany. Tak naprawdę jest nieprzygotowany. On sobie przypomniał, co tam kiedyś go nauczyli przed pierwszą komunią świętą i spowiedzią i tak sobie to powtórzył. Nawet się nie wysilił, żeby policzyć, ile razy nie był na mszy świętej, a na mszy świętej, nieobecność na mszy świętej jest grzechem ciężkim. Więc ma policzyć, ile razy, bo to nie był jeden grzech, tylko na przykład 15 grzechów. On 15 razy na przykład nie był przez rok na mszy świętej. No to głowy mu nawet nie przyszło, żeby to zrobić. Się dlatego nazywa rachunek sumienia. Niektóre grzechy trzeba policzyć, te ciężkie. I dlatego mam się przygotować, to ma być wysiłek. Muszę poświęcić czas w domu, nie łapu capu na szybko przed konfesjonałem, gdzie się rozpraszam, gdzie już mnie łapie trema, bo się zastanawiam, a co to mi ksiądz powie teraz, czy mi dam burę da, czy mi nie da, prawda, jaką mi pokutę zada. To mam w domu spokojnie, nawet kilka godzin przed, wieczorem, dzień przed spowiedzią, biorę rachunek sumienia i czytam, i zastanawiam się, i rozważam, przygotowuję. I tu już się zaczyna wysiłek, to jest ta praca nad sobą. I od razu żałuję za wszystkie grzechy, kiedy czytam. Dlaczego? Bo jak przyjdę do konfesjonału, to może mi się zdarzyć, że trema mnie właśnie złapie, jakiś strach i zapomnę czegoś. Ale jeśli przeczytałem rachunek sumienia, jeśli sobie przypomniałem czytając, to nawet jak zapomnę przy konfesjonale jednego czy drugiego, poza tym, kiedy ktoś czyta rachunki sumienia, to on nie ma 3, 4 grzechów, tylko 20 na przykład. Sobie przypomni 20 grzechów. No to może mu się zdarzyć, że zapomni z tych 22 na przykład. Może mu się zdarzyć. I wtedy jak mówi więcej grzechów nie pamiętam, ale za wszystkie grzechy bardzo żałuję, proszę o pokutę i rozgrzeszenie, to Pan Bóg przebacza. Ale jeśli on nie czytał rachunku sumienia, jeśli zaniedbał przygotowanie do spowiedzi i mówi w konfesjonale więcej grzechów nie pamiętam, to Pan Bóg nie może mu odpuścić tamtych grzechów. Bo to jest jego wina, że on ich nie pamięta. Bo mu się nie chciało porządnie przygotować. To tak samo jakbyś pracy domowej nie odrobił.
Nie zrobiłeś pracy domowej, jesteś nieprzygotowany. Ale ksiądz przecież tego nie musi wiedzieć. Poza tym ksiądz nie jest sędzią ostatecznym człowieka. Nie będzie go do końca go oceniał. My zakładamy, że każdy, kto przychodzi do spowiedzi, zrobił wszystko, co w jego mocy, żeby się do niej dobrze przygotować, że jest godzien otrzymać rozgrzeszenie. Że nie jest to tylko takie odwalenie, jak to niektórzy mówią, żeby to zaliczyć. O, broń Boże, żadnego sakramentu nie można zaliczać. Broń Boże. Więc mamy się przygotowywać. A my często wpadamy w rutynę, bo przez lenistwo odstawiliśmy rachunek sumienia i go nie było go bardzo długo. Bardzo wiele dzieci zaraz po pierwszej spowiedzi Komunii Świętej nawet do książeczki nie zagląda. To gdzie i tam potem przyjdzie do głowy, że jak ma lat 15, czy potem już 20 kilka, czy 30, 40, że on będzie czytał rachunek sumienia. No tak sobie tam, coś sobie przypomni, no właśnie. Nie coś. Masz zobaczyć, jak wyglądasz, jak Bóg ciebie widzi. I do tego jest potrzebne takie lustro, które się nazywa rachunek sumienia, który trzeba przeczytać i przemyśleć. I zobaczcie, to jest pierwszy warunek dobrej spowiedzi. Pierwszy warunek. My się tego uczymy wtedy, że jest 5 warunków dobrej spowiedzi. Jak któregoś człowiek nie spełni, to spowiedź jest niedobra. Jest spowiedź, ale nie jest dobra, jak nie spełni któregoś z tych warunków. A tu na pierwszym już wielu ludzi się potyka i wywraca. Z tych, co chodzą do spowiedzi. Z tych, co chodzą. Dlatego my ciągle musimy też pogłębiać naszą wiedzę na temat sakramentów, ich łaski, którą nam daje, bo Pan Bóg chce nam odpuścić grzechy, ale Pan Bóg odpuszcza grzechy komu? Skruszonemu grzesznikowi, czyli temu, który żałuje, który uznał swój grzech, który się nie wymądrza, nie przebiera, który też się wysila, pracuje nad sobą. Jeśli Bóg mówi, nad tym trzeba pracować, to ja mam nad tym pracować. Jeśli Bóg mówi, to jest grzech, to choćby cały świat mi mówił, że to nie jest grzech, bo to jest zacofanie, to ja mam uważać, że to jest grzech. To nie ma dyskusji. Inaczej nie wierzę. Panu Bogu tylko wolę wierzyć ludziom, którzy mi usprawiedliwiają. A Pan Bóg nie będzie mi odpuszczał części grzechów. On mi może odpuścić albo wszystko, albo nic. Taka jest zasada. Albo ci wszystko odpuszczę, bo ty wierzysz, że ja jestem Bogiem, albo ci nic nie odpuszczę. Jak ty sobie sam odpuszczasz, no to się sam przed sobą spowiadaj. Ciekawe, czy kiedyś do nieba dzięki temu dojdziesz. Tak a propos, ta dzisiejsza Ewangelia, to ona też nam tak uświadamia, bo my żyjemy w takich czasach, gdzie ludzie kwestionują na przykład piekło. Ponoć 50% katolików oficjalnie ochrzczonych w Kościele katolickim twierdzi, że nie ma piekła. Prawda, tak. Wszyscy do nieba pójdą.
Bo Pan Bóg jest taki kochający, że On od razu wszystkich do nieba zabierze. To ciekawe, czemu Pan Jezus dzisiaj to mówił, że trzeba przez ciasną bramę wchodzić, że jest wąska, stroma ścieżka do nieba, pod górę, z krzyżem na ramionach i że wcale to nie jest takie pewne, że wszyscy tam dojdą. Słyszeliśmy, nie znam was, powie im kiedyś. Będą stali u drzwi i mówili, przecież jedliśmy z tobą. Tak, chodzili nawet na mszę świętą i zjadali Pana Jezusa. I myśleli, że go zjadali, to już do nieba od razu pójdą. A Pan Jezus im mówi, nie znam was. Bo wyście nie żyli tak, jak ja was uczyłem. Wyście tylko mnie zjadali i obrażali tym zjadaniem. I my, słuchając tego, jeśli staramy się być pobożnymi ludźmi, to musimy chcieć też to mówić tym wszystkim, którzy tak żyją, tak postępują, którzy myślą, że można sobie tak wpaść od czasu do czasu do kościoła, zjeść Pana Jezusa i sprawa załatwiona. A po wyjściu z kościoła żyć, tak jakby Pana Boga w ogóle nie było. Tak jakby niektórych przykazań nie było, jakby niektórych zasad, które głosi Kościół w imieniu Pana Boga nie było. Także po to właśnie jest rachunek sumienia, po to jest sakrament pokuty, żebym ja sobie z tego zdawał sprawę. Jakbyśmy wszyscy mieli pójść do nieba, to byśmy nie musieli się spowiadać. To znaczyłoby, że po Chrzcie Świętym już jesteśmy tacy święci, że już tylko czekamy, aż Pan Bóg nas zabierze z tej ziemi do nieba. A my mamy właśnie dalej ciężko pracować nad sobą, żałować swoje grzechy, postanawiać poprawę, czyli poprawiać się z pomocą Pana Boga. A co to znaczy poprawiać się? Plan sobie obmyśleć. Po odejściu od konfesjonału, albo nawet jeszcze jak robię rachunek sumienia, to sobie wybieram jakiś choćby jeden z tych grzechów i mam plan, co tu zrobić, żeby go poprawić. Oczywiście może się okazać, że on będzie nieskuteczny, ten plan, prawda? Trzeba będzie zrobić korektę, jedną, drugą, trzecią, dziesiątą, prawda? Ale trzeba. I jak idę do następnej spowiedzi, to ja wiem, że miałem plan, że ja się starałem w tym sensie, że ten plan był, tylko się okazał nieskuteczny. I wtedy dopiero mogę być spokojny, że to było mocne postanowienie poprawy. I dopiero czwarty warunek, że ja wyznaję te grzechy, mówię o nich, prawda? Już w konfesjonale mówię przed kapłanem, którego Pan Bóg chciał, żeby tam był. On w imieniu Pana Boga potwierdzi mi to, że odpuścił mi grzechy. Albo, tak się czasem zdarza, rzadko, ale się zdarzyć może, że ksiądz powie, nie mogę ci odpuścić grzechu. Właśnie, dlaczego? Albo nie żałujesz, albo się nie postanawiasz poprawy, albo nadal chcesz ten grzech popełnić, bo to widać po tym, co robisz. Dlatego na przykład niektórzy ludzie nie mogą, znaczy oni mogą iść do spowiedzi, ale nie dostaną rozgrzeszenia, bo oni żyją w grzechu i oni z tego grzechu nie chcą zrezygnować. Po prostu żyją w grzechu, czyli nie ma postanowienia poprawy. A nie można postanowić poprawy na jedną godzinę albo na jeden dzień.
Postanowić poprawę to od tego momentu robić wszystko, żeby ten grzech się nie powtórzył. Przynajmniej w intencji, szczerej w intencji trzeba mieć takie postanowienie, czyli odsunąć okazję do grzechu. Odsunąć okazję do grzechu. A jak ktoś chce żyć w tej okazji do grzechu, no to nie może dostać rozgrzeszenia. Także to, że on wyznał te grzechy, jeszcze nie daje prawa samego rozgrzeszenia. To jest tylko jeden z warunków spowiedzi. I na końcu oczywiście jeszcze w tym sakramencie pokuty jest właśnie pokuta, czyli to, co ksiądz nam zadaje. Najczęściej to jest symboliczne, jakieś modlitwa, jakiś post, jakieś umartwienie, jakiś drobny uczynek miłosierny, różne rzeczy księża.